Siemanko, moi drodzy, właśnie kupiłem bułki i te croissant, nie croissanty, to są te z Dino, wiecie co to jest. Jadę do domku na śniadanie, bo miałem ten, o, pasów nie mam, bo miałem, musiałem jechać rozładunek, teraz pojadę do domu i zjem, jadę na drugi rozładunek, no i koniec, do końca tygodnia nic nie będę robił. Kurczę, te nowe samochody normalnie to jak nie zapniesz pasów, to już tak cię denerwują. Kiedyś miałem takiego, w 97 roku miałem takiego Citroenka AX-a, nie? Fajny samochodzik, palił 4 literki i to w porywach, jak, znaczy nie w porywach, tylko i to tak już na maksa w 4 litry, nie? Dieselka. No i on sygnału dźwiękowego nie wytwarzał, tylko miał takie coś, że nie zapiąłeś pasów. No to takie coś to jeszcze spoko, no ale tak to teraz to przeważnie wszyscy zapinają, nie? A ja mam kawałek do domu, to mówię, dam radę bez pasów. Z zaskoczenia. Zobaczymy, co oni normalnie robią. Zobaczymy, co oni robią tutaj. Czy tu jakieś śniadanko dla pana jest, czy nie ma?
Nie rozśmieszaj mnie.
Bo ja już kupiłem tutaj część. I nie mam więcej czasu. Mam mało czasu. Trzeba szybko robić. Co nie, Finlandka? Tak, tylko piesek się cieszy. Widzicie? Najwierniejszy to jest, słuchajcie, pies. Weźcie, zamknijcie żonę w bagażniku razem z psem i zobaczcie, kto się będzie cieszył po godzinie, jak otworzycie. <laughs> Dobre śniadanko. A taka myśl mnie naszła, słuchajcie. Kiedyś za dzieciaka, byłem może młodszy od Igora nawet, albo taki jak on. <clears throat> Lubiałem chleb z masłem, rzodkiewkę pokroić w plasterki i solić, posolić, nie? Ciekawe, czy dzieciak jakiś teraz by takie coś zjadł. <laughs> Albo chleb z pomidorem też posolić. Albo ze śmietaną z cukrem też by zjedli, nie?
Z pomidorem i z solą i z pieprzem to Igor lubi.
No, tak było kiedyś. Mam rzodkiewkę, a tu piesek skacze koło mnie, tutaj, tak. I myśli, o, jeszcze mnie polizał w palec. Myśli, że ja tutaj mam mięso albo nie wiadomo co.
Kochany, okłamał cię. Pan okłamał?
No to jest rzodkiewka, pieski nie będą rzodkiewki jeść. Kawka się robi, a do kawki już tutaj takie specjały są.
Zapomniałem, jak to się nazywa. Jak to się nazywa?
Faworki drożdżowe.
Właśnie, faworki drożdżowe to są, moi drodzy.
A co są takie blade, czy z drugiej strony? A, z drugiej strony.
Takie, no, odwrotnie położyłem.
No to nie umiesz zaprezentować towaru?
No widzisz, kurdele.
W ogóle nie potrafisz sprzedaż.
W ogóle.
A few moments later.
O, ja wróciłem z trasy i proszę bardzo, czy z trasy, z takiej 50-kilometrowej trasy. Miałem do rozładunku stal taką i zobaczcie, co na mnie czeka tutaj pysznego. No.
One day later.
Siemanko, moi drodzy. Teściowa tutaj nam przyniosła jajeczka. Ewcia jej ostatnio piekła ciasto i wydała na to ciasto 5 jajek, a mama przyniosła 10. Tośmy zarobili. A te jajka są z tego, od ciotki, wiecie, ze wsi, to one są zawsze lepsze, znaczy tak myślę, że lepsze, chociaż słuchałem jakiegoś tam eksperta w internecie i wcale nie mówił, że one są takie lepsze od tych z tego.
Kiedyś zgłębiałam temat jajek, to mówią, że kura to choćby nie wiem co odda to, co najlepsze do jajka, nie?
No. No właśnie.
Ale ma niższy poziom hormonu stresu swojskie jajko, ze względu na to, że kura sobie biega. Taką mam wiedzę na temat jajek.
Kury są bezstresowe. No tak, bo moja babcia to miała bezstresowe kury. One sobie latały,
Poszły gdzie chciały, nie?
tylko my je gnębiliśmy, bo ja tam, wiecie, rower i tym rowerem goniłem te kury.
<laughs> Biedny.
To one miały też trochę stresa, nie? No ale...
<laughs> Z tobą tak.
No. A teraz już ocet wypiłem, to śniadanko się należy, a po śniadanku kawka, czy najpierw
Śniadanko się należy jak psu Micha. A co chcesz na to śniadanko?
czy najpierw, no te jajka może z tym, tak jak ostatnio.
A, no.
Było bardzo dobre. Pyszne wręcz. A dobre śniadanko. Mhm. Jajecznica z kanapkami wczorajszymi Igora do szkoły, co nie zjadł.
Oczywiście.
Takie mam śniadanie. A później berberucha, berberyna.
Berberyna. Nie wprowadzaj widzów w błąd.
Widać?
Widać?
Palmy sabałowe dwie. Witamina dla mężczyzn. Witamina D. Witamina dla mężczyzn też zawiera trochę witaminy D, ale to jest reszta.
<laughs> Tak.
Takie mam suplementy. Plus jeszcze czasami biorę, ale już mi się kończy, te zielone takie, co to jest?
Chlorella ze spiruliną.
Właśnie, chlorella ze spiruliną. I to przeważnie biorę <clears throat> na czczo 5.
5.
No i tak, a po śniadanku kawka. Dobrze, moi drodzy, kawka będzie za chwilkę, bo Ewcia zjadła śniadanko, ale mamy tutaj ostatnią paczkę ziół dla pani Patrycji. I właśnie wyślemy w paczkomacie i wtedy przyjdziemy i dopiero sobie zjemy chlebek zatostowany z żurawiną i kawkę. Bo <clears throat> można by jechać do Dino. Po co to, Ewa, jechać do tego Dino?
Patrzcie, ja mówię o Dino, a ona o salami. Po faworki drożdżowe, no, bo do salami chciałem z tego. Z Lidla, nie z Dino. No. O, Ewka bierze suple, menty. No i ten, i tak jak powiedziałem, zrobimy sobie z żurawiną i bez tych faworków drożdżowych.
Przylazł Sławomir do łazienki, a ja mam dla Was polecajkę, słuchajcie. Ktoś się pytał u Dominiki na kanale, jaką kradnie mamie odżywkę. Kradnie, oczywiście, że kradnie. I ostatnio, wiecie, jak zdjęłam te sztuczne rzęsy, to kupiłam sobie odżywkę, żeby moje odżywić. I słuchajcie,
Pokażemy rzęsy Ewki.
zobaczcie, jakie rzęsy są długie.
Jakie wielkie te rzęsy mam. Myślałem, że jakieś sztuczne.
A wiecie, maskary aż tak nie wydłużają. Ja w życiu nie miałam tak długich rzęs. Może one tak jakoś na gęstość nie, jeszcze nie, ale mam już ile? 2 miesiące, 3, no 2 miesiące skończyłam. Od początku to mówię, wiesz co, to jest chyba nic nie warte, znaczy powiedziałam gówno warte, nie? I wyrzucę, a Donia mówi, nie, bo dziewczyny pisały, że to trzeba 4-6 tygodni, żeby było widać. No i faktycznie, słuchajcie, odżyweczka, ja ją kupiłam na Allegro, bo tam wychodzi najtaniej, bo oczywiście w Rossmannie była, ale 2 razy droższa. Więc ta odżywka i jak macie słabe rzęsy albo krótkie rzęsy, to polecam Wam, tylko musicie się przyłożyć. Nie miesiąc, nie tydzień, tak jakbyśmy chciały, tylko właśnie 4, 6, 8 tygodni. I macie takie długie rzęsiory. No?
Też bym takie chciał.
Tak? To mogę Ci pożyczyć. <laughs>
Piesek też idzie z nami. Piesek idzie z nami, tak. Pan cię weźmie i będzie trzymał, żeby cię autko, bo pani mówi, że autka też czasami po chodnikach jeżdżą, więc lepiej, żeby szła na smyczy. <clears throat> Ale wiecie, jak ona idzie? Trzeba by chyba ostatni raz skosić tą trawę. Już nie urośnie i będzie git. Jak ona idzie, to zwąchuje normalnie wszystko po drodze. Wiecie, moi drodzy, nie sugerujcie moim wyglądem, bo nie jest, znaczy moim wyglądem, mówię, moim strojem, bo nie jest za ciepło, ale tak to już jest, że mi zimą nie jest zimno, a latem mi jest za gorąco. Jesteśmy przy paczkomacie i a propos jeszcze ziół, to wam powiem, że nie trzeba tych ziół brać, bo niektórzy myślą, że tam wezmą sobie i będą brać non-stop zioła. Człowiek przeważnie wie, ile jest, jak... Słuchaj. Człowiek przeważnie wie, że na przykład dzień wcześniej go coś bierze. Wtedy wziąć wieczorem, prawda, rano poprawić, a niekiedy niejednokrotnie już rano nie trzeba. Wtedy jest gitara. Uff.
Moja kawica już się zrobiła. Ewci już się robi. Tak. Tutaj jest tosty z żurawinką. Zostawiłem Ewci na talerzyku nożyk, bo widzicie? Zobaczcie, u mnie mi to nie przeszkadza, nie? Jak mam tak. A ona to by chciała tutaj wszędzie mieć to rozsmarowane, a mnie to denerwuje. Więc sobie rozsmaruję sama, no.
Tak, tak będzie właśnie.
Tak. Nie, ja sobie tak położę. Pamiętacie, moi drodzy, ten stolik? To jest stolik z Ikei, nie? Białe nóżki tego. I tutaj ktoś nam uszkodził na środku, ale Ewcia znalazła takie obicie gdzieś, nie wiem gdzie.
Oklejna to jest.
Okleina w patio, no.
Patio. Market patio.
I stolik jak nowy, pasuje do tego naszego tutaj.
No tak starałam się, żeby pasowało.
Tak, super, no. W kawce jesteśmy teraz, mamy parę rzeczy do zrobienia. Prawdopodobnie skoszę ten trawnik dzisiaj, żeby już było na, wiecie, zimę, bo prawdopodobnie już nie będzie trzeba kosić w tym roku. Tutaj mamy w garażu, nawet nie chcę mówić, co ja tutaj mam za pierdolnik. Też muszę to zrobić, <clears throat> posprzątać. To regularnie sprzątam, wiecie, raz na rok. Jeden raz w roku. I kurczę, zaraz się tutaj różnych przydasiów, bo to są tak zwane przydasie, się tutaj naukłada i znowu jest pełno dziadostwa. Ale tak to już jest. Teraz jeszcze właśnie chciałem wam powiedzieć, że piszecie do Ewy. Do Ewy piszecie cały czas, <coughs> żeby ona wam podpowiedziała, co ma zrobić, bo macie dziecko takie chore, takie, czy może brać zioła, czy nie może brać zioła, ale ta Ewcia nie jest lekarzem i ona nie może przecież udzielać różnych rad. Może jedynie powiedzieć na naszym przykładzie. Ja właśnie chciałem wam ten jeden przykład taki podać. Jak Igor miał 11 lat, miesięcy, przepraszam, to powiedz, Ewcia, co zrobiłaś, jak miał Igor 11 miesięcy?
Miesięcy. Słuchajcie, mama, jak ma małe dzieci, to ona wie lepiej, prawda? Mamy coś takiego w sobie, że wiemy lepiej. Mój Igor zawsze, znaczy nasz Igor, jak zachorował, to on bardzo wysoko gorączkował. 40 mijał zawsze, a ja zawsze miałam zawał i dzwoniłam do doktorki, co ja mam z nim zrobić, żeby mi nie wpadł w drgawki. Wiecie, drgawki takie pochodzące od wysokiej temperatury. I pani mnie mówi, a co ty, Pandlowa, nie umiesz gorączki zbić? Ja umiem, tylko nie wiem, czy mogę. Możesz. Możesz. Bo jeżeli nie, to później ci zostanie paracetamol i ibuprom i nie wiadomo jeszcze jakie amotaksy, antybiotyki.
Ciekawe, co by pani powiedziała, jakbyś powiedziała, jak zbiłaś tą gorączkę.
By tak powiedziała.
Spoko, by powiedziała.
<laughs> Tak powiedziała.
No.
I Igor zakaszlał. I to był, słuchajcie, pierwszy sygnał. Wieczorem po kąpieli mi zakaszlał. I to był pierwszy sygnał, że aha, gościu będzie miał gorączkę, rano będzie jak piec, albo jeszcze w nocy. I tak leżę, już go położyłam na noc do łóżeczka spać. I tak sobie myślę, a może, bo mi zawsze pomagało, wiecie, Doni starszej pomagało. Wiem, może dam mu, tak tylko trochę, nie? Rozrobiłam w butelce ze smoczkiem 50 ml ciepłej wody przygotowanej, odrobinę glukozy, żeby to mu osłodzić i płaską małą łyżeczkę ziół szwedzkich wlałam do tego. I tak masz, <laughs> pij. Wypił chłopak przez sen. Rano się budzę, mówię, o Boże, dzieciak pewnie ma gorączkę, szybko, zryw. A Igor, wiecie, małe dzieci w łóżeczkach śpią z takimi garstkami u góry. Śpi tak z rączkami u góry, głowa zimna, zero kaszlu, zero infekcji. Więc na moim przykładzie mogę powiedzieć, ja dałam, ale wy róbcie jak uważacie.
Oczywiście i uważajcie, jak robicie.
I uważajcie jak robicie.
Najpierw idziemy do Brico, bo kupimy takie rury. Później wam może pokażę, po co te rury nam są potrzebne, bo te...
Żeby one naszły jedno na drugie.
No to trzeba kolanko takie specjalne też kupić.
A łącznik taki.
Łącznik, no.
A, widzisz.
To zobaczymy. Słuchajcie, wchodzimy do Brico i tutaj jest nasza farelka i mówi 449 zł FK mówi.
Chyba to za coś jest tu niemożliwe. Ja 40 zł za nią dałam.
No co tu pisze? Przeczytasz, bo ja to nie mam okularów. Co tu pisze? <laughs>
Gaz, skład, birek, co tam pisze?
Czekaj. Takie coś jest.
To, może to jest to. Może gazowy grzejnik halogenowy. A to by było to? Grzejnik, konwektor. To ten chyba.
74.
To jest bezcenny.
To ten z kolei.
To 149 to pewnie kosztuje to.
No to też, no to jest możliwe, żeby to kosztowało, słuchajcie, 440.
Nie, to jest niemożliwe. Termowentylator 2000 W.
Bo my dawaliśmy za to 40 zł.
4 dychy, patrz, one też tu stoją.
Tu są po 99.
90, 99.
No nie wiadomo, w każdym razie, kurczę, i tak poszło do góry i tak. Lepiej nie znajdę, ale takie dwie rury znalazłem, bo pan szedł, miał wózek. To się go spytałem, gdzie on to znalazł. Jedne rury były takie... Czekajcie, położę to. Jedne, idziemy do tego, do Brico jeszcze. No. Jedne rury były takie, że tak wam powiem, brązowe, a mi chodziło właśnie o gotować. Jak tutaj jest pełno gotowych, pysznie wyglądających rzeczy. Tylko to niekoniecznie jest tak dobrze przyprawione, jakby w domu przyprawił, ale niektóre to są bardzo dobre, bo wiem, bo czasami stąd braliśmy. Rzadko, bo rzadko, ale czasami jak się nie chce gotować, to się bierze stąd. Te sałatki. O, czerwona jest dobra. Między innymi chyba tylko ze dwie tutaj są takie, co nam smakują, albo trzy może nawet. Tak, weź mało tylko, bo taki koszyk dźwigać to przekichane.
Weź mało.
Mało weź.
Tak.
Teraz kto to będzie dźwigał?
No, tylko do kasy już tylko wędzonkę weźmiemy.
No właśnie. Zobaczcie, moi drodzy, brałem sernik. Idę tutaj sobie, idę. I który jest najładniejszy? Wziąłem ten. Zasugerowałem się, nie? Ewa mówi, pytam się Ewy, ten może być do sernika? Może być, ale ten kosztuje 16,99, a ten 9. Ewa mówi, że ten za 9 też. A ja, słuchajcie, się zasugerowałem. Nie ceną, tylko patrzę, ładnie wygląda, to biorę, nie? A ona mówi, że ten też może być. Widzicie, jak to jest? Jak to człowiek może się omamić tym, że ładnie wygląda produkt? No i dlatego właśnie tak robią ludzi w bambuko, marketingowcy. To ja wam teraz, moi drodzy, pokażę, po co mi te dwie rury. Tutaj, kurde, nie zauważyłem, tu jest trochę przygięte, ale to nie jest ważne. Ważne będzie co innego. Tutaj, jak widzicie, mam rurę wpuszczoną i ona jest pod chodnikiem idzie. I tutaj jest, i wiecie, jak oni to robili, to kurczę była folia i mi tam normalnie woda tutaj w tym stała. Tak samo jak i w tym drugim. O, tak samo jak i w tym stała woda. I tam wilgła ściana od piwnicy, nie? I tutaj mogłoby i tak być, nie? Bo tutaj też była folia i kurde, ta woda nie miała gdzie uciekać. Mogłoby tak być, ale postanowiłem jeszcze, że przedłużę. Więc ponawiercam tutaj jeszcze dziurki w międzyczasie. Znaczy co jakiś czas. I włożę i będzie sobie tutaj fajnie woda odpływać teraz, mam nadzieję.
Nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, got you smiling, that's for sure. Funny how you had the best of love. I don't know if I'll make it home. I don't know, not like I care. All I know, sound of this go. Only know.
Jedną już zasypuję. Włożyłem, dziury widzieliście. Tam pod spód podsypałem tych kamieni, żeby nie była sama ziemia. No i gitara. I tam będzie to samo. Włoży się tutaj, wrzuci się kamieni tamtych, zasypie. Będzie gitara, będzie woda jakoś odpływać, bo tak to kurczę tam stała, mokły ściany i to niedobrze jest. No tak tam wam nie pokazałem, to tu wam pokażę. Dziurki są od spodu, żeby się nie zatykały od tej, wiecie, to w sumie woda i tak znajdzie zawsze ujście, nie? To podsypię kamieniem i zobaczymy, czy będzie dobrze, czy nie. No, dziury pozasypywane.
I teraz zobaczymy. Niezłym wyznacznikiem będzie, bo wiecie, tam jak były zaślepione, to tutaj wiecznie w tych właśnie, w tym i w tamtym stała woda. Teraz jak nie będzie stać, to znaczy, że dobrze, a jak będzie stać, to znaczy, że jest coś zepsute.
A few moments later.
Donia sobie idzie załatwić swoją sprawę tam. Tam idzie właśnie. A ja stanęłam sobie tutaj na parkingu, bo muszę iść do Pepco. <laughs> Tam muszę, to może zbyt wielkie słowo, natomiast idę do Pepco i wychodzimy z domu z Dominiką, a ona mówi, to pójdziemy do Pepco. Mówię, dobra, to pójdziemy, zobaczymy, co jest Pepco. Bo wiecie, nie trzeba mieć, ja nie wiem, ja wyjaśnię może mężczyznom, że to jak się idzie do Pepco, albo do Action, albo do innych Rossmannów, to wcale nie trzeba wiedzieć po co. Bo tam idziesz i tam na przykład jest wystawa nowa z czegoś tam, z czymś tam, sezonówka, jakaś piękne talerze, poduszki, koce. I takie sklepy kobietom mówią, co potrzebują w domu, co jest potrzebne. No i ja właśnie tak mam z Pepco na przykład, że nie trzeba wiedzieć, po co się idzie do Pepco. Pepco ci powie, po co przyszłaś, jak tylko tam wejdziesz. Więc jak Donia tam pójdzie do tego urzędu swojego, tam zrobi co trzeba, to przejedziemy sobie... A, jeszcze do skrytki. Dobra, jak już tu jestem, to do skrytki jeszcze zajrzę. Bo tak raz na 2 tygodnie wypadałoby być w skrytce pocztowej i ja Wam powiem, jak funkcjonuje skrytka pocztowa. Podpisujesz umowę o prowadzenie skrytki pocztowej. Raz w roku tam jest opłata za prowadzenie tej skrytki. Ona jest oczywiście odbiorcza, ona nie jest nadawcza, ona jest odbiorcza. I jeżeli ktoś coś przyśle do nas, kartkę, cokolwiek, to czeka tam 2 tygodnie. Po tym czasie jest odsyłana do nadawcy. Jeżeli Wam się tak zdarzyło, a wiem, że się tak zdarzyło, to przepraszam, ale mogły mi się nałożyć tygodnie. Słabo jest na przykład z tą skrytką, z tym, że na przykład nie dostajesz SMS-a, że coś zostało umieszczone, no to wtedy byś wiedział, że masz tam jechać i odebrać. Ale 8 na 10 wizyt w skrytce to są skrytki, które są puste. Więc wiecie, czasami mi się przypomni, jak tu jestem i rzeczywiście pójdę, a czasami sobie zapomnę. Jak to ludzie mają, także zapominają czasami. Więc z góry przepraszam, jeżeli taka sytuacja by miała miejsce albo taka sytuacja Was dotknęła. W każdym razie czekam na Donię, pójdziemy do skrytki i do Pepco. Jeśli chodzi o Pepco, to pomysł upadł. Nie, Donia? Upadł, ale ja Wam powiem, co nie upadło. Pokaż Państwu, Donia. Byliśmy w Patty. I tu jest <laughs> strucla z twarogiem, a tu są brownie. To jest wybór naszych dzieci. Ale teraz już jedziemy gotować obiad, więc Dominisiu, no.
Kiedyś były dużo dłuższe i dużo tańsze.
Tak kiedyś było, <laughs> teraz jest inaczej. Więc jedziemy do domu, bo tam Sławomir tęskni, a on z nami nie pojechał. Powiedział, a nie będę z wami jechał, bo wy tak długo wszędzie jesteście. No to więc zostań w domu. No i został w domu, a teraz już potrzebuję, żebyśmy wróciły szybko do Niuś.
Gaz!
Jest, moi drodzy, taki bardzo fajny kanał na YouTubie jak Gotuj z Ewą, nie? I tam są bardzo dobre potrawy, które się tworzą same przy pomocy tej pani tutaj. Się tworzą właśnie na tym blacie i najnowszy film będzie, nie będę wam może zdradzał, co to będzie, to będziecie mogli sobie w sobotę zobaczyć. <laughs> Ewka położyła tam coś po 10. O 10, no tak.
A few moments later.
A jeżeli, moi drodzy, ktoś by był ciekawy, jak to wygląda po zrobieniu, to danie nasze azjatyckie, które możecie zobaczyć na kanale Gotuj z Ewą, to jest przewspaniałe normalnie. Można oczywiście, my tutaj mamy makaron chiński, znaczy z chińskich zupek, ale można sobie zrobić albo z ryżem, albo z tym. Albo z... Z czym?
Z makaronem.
Właśnie. Znaczy jest z makaronem, albo z ryżem, albo z tą, jak to, ja chciałem z tym takim, jak to się nazywa, z pęczakiem, z kaszą, nie? Też można.
Można.
No. A teraz? To tak byłem sceptyczny, jeśli chodzi o to, bo ja to lubię takie sosy śmietanowe, a to jest taki bardziej słodko-kwaśny. Ale dzięki temu, że tu jest mięso, to przetrawię to jakoś. Ale jest zajebiste. Naprawdę.
Jakoś to przetrawisz.
Igor tam masz. A słuchać tutaj jak chlipie tym wszystkim.
Bardzo lubię takie jedzenie z ananasem. <laughs>
Ciekawe jakby tutaj dodać. My robiliśmy takie jedzenie kiedyś z kokosem, nie? Z tym mleczkiem kokosowym. Ciekawe jakby tak dodać do tego, to może takie co innego by było, no właśnie.
To taka już tajska by była.
Proszę bardzo, jak piesek służy. Piesek służy, ale to nie jest dla piesków. Takie jedzonko nie mogą pieski jeść, bo pan by za mało zjadł i co by było? Patrz, jak nie tu, to tam. A micha pełna psiego jedzenia, nie?
Tak.
No, co jest?